Pamiętacie, jak zbierałem podpisy w kampanii prezydenckiej? Wtedy otworzyłem ten oto list i powiedziałem, że 16 sierpnia wybiorę się na ślub i wesele Agaty i Jarosława. I na koniec najlepsza przesyłka. O, to jest ta. Uwaga, teraz padniecie. Agata i Jarosław mają zaszczyt zaprosić szanownych panów Krzysztofa Stanowskiego i Roberta Mazurka na uroczystość zaślubin, która odbędzie się 16 sierpnia 2025 roku o godzinie 16 w kościele Świętej Marii Magdaleny w Koninie. Po uroczystości serdecznie zapraszamy na przyjęcie weselne do sali diamentowej w skansenie Beach. Uprzejmie prosimy o potwierdzenie przybycia do 1 czerwca 2025 roku i są tu podane numery telefonów. No, darujmy sobie dzwonienie. Uznajmy, że w tym właśnie momencie potwierdzam swoje przybycie. To jest fajny deal. Wy mi podpisy i zaproszenie, a ja mogę tylko przyjechać i się napić za darmo wódki. Czyż nie można mieć, czyż da się mieć lepsze życie? Nie da się mieć lepszego życia. No to nadszedł ten dzień, jest 16 sierpnia i jedziemy do Konina. Mamy prezenty, czekoladki, magazyn Zero, kubki, szampan, Krzyśki. No jeszcze o bankomat zahaczymy, bo wypada jeszcze coś dać, zwłaszcza że Państwo młodzi tutaj zasugerowali, że zbierają na wspólny dom, więc niech im się wiedzie. Jedziemy.